Siema hokejowe świry i N H L-owe wariaty. Maniacy, dzisiaj nieco inne nagranie. Jedziemy na mecz Polska-Kazachstan. Będzie to vlog taki podróżniczy. Czy to znaczy, że nie będzie tutaj <laughs> jakiejś wielkiej merytoryki? No pewnie nie będziemy się skupiać na ocenach, e, nie będzie tu jakichś twardych danych i analizy. Bardziej będzie to, e, przedmiot, e, naszej podróży. Może pogadamy sobie o cenach, może, e, omówimy to, e, jak przebiegnie nam cały ten, całe to doświadczenie związane z wyjazdem właśnie z Polski na najważniejszy mecz, jak to się określa, z Kazachstanem. Nie jestem do końca fanem takich określeń, żeby mówić, e, że ten mecz jest ważny, ważniejszy, że za rok będzie mniej ważny, e, ale niewątpliwie wysoka stawka, bo, e, no bo reprezentacja Polski dzisiaj będzie walczyć o pozostanie w elicie z Kazachstanem i właśnie na ten mecz mamy wejściówki. Wyjazd Rzeszów, stacja Orlen. Czekamy na, e, transport, zabieramy się z ludźmi z Sanoka, z ludźmi bliżej nam nieznanymi, ale mamy wspólnych znajomych. Hokejowa brać łączy się w takich sytuacjach i sobie pomaga. My tutaj z kolegą z Rzeszowa jedziemy, wybieramy się. Mamy bilety, mm, wejściówki po sto dwadzieścia sto siedemdziesiąt złotych. Podróż będzie kosztowała pewnie w granicach dwieście złotych, a więc tutaj już macie szacunkowy pierwszy koszt. Pewnie będzie jakaś gastronomia, y, to też nagrania z naszych doświadczeń, wrażeń kulinarnych. Pewnie będą jakieś inne przystanki, y, pewnie na samym meczu urywki z trybun. Mam nadzieję, że ten materiał, o taki, y, troszkę inny niż do tej pory na naszym kanale N H L kropka P L, ale, y, równie ciekawy dla Was, dla nas, dla mnie. Miła pamiątka tego wyjazdu, bo nie ukrywam, że od rana, od wczoraj już jestem lekko podenerwowany, lekko zestresowany tym, co nas dzisiaj czeka. Szanse? Pierwsze szanse, <laughs> jakie określam, e, a pewnie jeszcze się to będzie w trakcie dnia zmieniało. Wysokie, wysokie szanse, są powody do optymizmu. Napisałem taki artykuł do nas na N H L kropka P L. Pięć powodów do optymizmu. Zastrzegam, równie dobrze mógłbym napisać też o pięciu powodach, o pięciu powodach do pesymizmu, bo te też są. Także trzymamy po prostu kciuki za biało-czerwonych. Dzisiaj czysto fanowskie odczucia z imprezy Mistrzostw Świata Elity. Trzymajcie się do następnego nagrania, tych powinno być sporo.
Jeżeli chodzi o samą trasę, przebiegła szybko, łatwo i przyjemnie. Rozmowy o życiu, o hokeju naturalnie zbliżyły do siebie wcześniej nieznające się osoby i zrobił się z tego naprawdę przyjemny i rozrywkowy samochód. Mieliśmy dwa postoje, dwa dłuższe postoje też na trasie wynikające z korków, wynikające z tego, co działo się na autostradzie. Niestety był jeden czy drugi wypadek, jakaś awaria, która spowolniła jadące samochody i musieliśmy poczekać, ale nie dłużył nam się ten czas, nie było tragedii pod tym względem.
No i dojechaliśmy. Podróż trwała jakieś cztery godzinki. Wyjechaliśmy o godzinie dziesiątej z Rzeszowa. Jesteśmy po czternastej, no ale były postoje, było jakieś leciutkie piwko, jakaś zaprawa. Teraz jesteśmy już na parkingu pod areną, jak widzicie w tle. Parking też kosztuje swoje, bo dwadzieścia euro bodajże, ale wiadomo, na kilka osób rozłożymy te wszystkie koszty, więc nie wyjdzie to tak bardzo drogo. Zaczynamy zwiedzanie. Nie idziemy, część z nas idzie na mecz wcześniejszy, na mecz Szwedów i Francuzów, a my tutaj w skromnej ekipie zabieramy się na miasto, zjemy jakiś obiad, zobaczymy, co tutaj w trawie piszczy. Mamy troszkę gadżetów, ubieramy się powoli w barwy, będziemy kibicować. Temperatura rośnie, chociaż jest ciepło, jest dwadzieścia pięć stopni. Spokojnie można by wytrzymać w krótkich spodenkach, krótkiej koszulce. Ja troszkę bardziej ubrany, ale na hali wiadomo i wieczorem już w ogóle może być troszkę chłodniej. Sporo polskich rejestracji na parkingu. Doping już zaczynamy.
No to co? Za spotkanie.
Zdrówko.
Jabłcoki.
Zdrowia.
Zdrowie, za wygraną.
Jesteśmy na strefie kibica, weszliśmy właśnie i zaczynamy. Tour, zwiedzanie. Tutaj można sobie skorzystać z pozycji i strzelić. Kolejeczka całkiem długa.
Dámy a pánové, jinak mi opět dovolte přivítat našeho maskota Felixe. Už tam křepčí mezi diváky. Tak ho tam běžte pozdravit, běžte se s ním vyfotit.
I wyobraź sobie, że masz dwa przecinek sześć, jesteś kierowniczką i zjeżdżasz z tyłu Skodą.
Ladies and gentlemen, once again let me welcome our mascot Felix back again here in our Skoda fan zone.
Duża scena ustawiona, koncerty, muzyka, głośno.
So you're again welcome to take pictures with him, say hello. Our mascot Felix is here for you.
Oni już poszli na mecz, nie?
Nie, gdzieś tutaj są.
Gry i zabawy to nie dla mnie.
Szukamy wodopoju. <laughs> Szukamy wodopoju, ale są tutaj jakieś pozycje do wzięcia. Jedzenie. Zapach kiełbaski się unosi.
Jeżeli chodzi o tę strefę kibica, fanzonę, wejście odbywa się przez bramki, ale jeżeli chodzi o jakąś kontrolę osobistą, to jest znikoma. To znaczy koledzy, którzy mieli plecaki, no to musieli je za każdym razem pokazywać, co jest w środku, czy nie ma niebezpiecznych przedmiotów. Raz zdarzyło się, że ja, nosząc tą wielką czapkę Polski, ten kapelusz, który w środku ma trochę wolnej przestrzeni,
Też kazał mi jeden z panów, który pilnował, ściągnąć i pokazać, że nic tam w środku nie wnoszę, czyli na głowie, że nic nie mam, jakiejś flaszki zapewne, no albo innego niebezpiecznego dla widowiska elementu. Tak jak widzicie na filmikach, to były różne punkty, różne miejsca, w których mniej lub bardziej hokejowo byliśmy nasyceni atrakcjami. Można było strzelić z prawdziwych, skorzystać z prawdziwych kij, korzystać z prawdziwego sprzętu bramkarskiego i spróbować obronić strzał. Były różne miejsca, gdzie dzieci mogły się pobawić w mini hokej, a dla dorosłych też się coś znalazło. Mówię tutaj o tym tak zwanym wodopoju, dużych namiotach, wygodnych siedziskach, fajnym klimacie, gdzie można było się napić piwka. Niskoprocentowy alkohol. Nie było tam, przynajmniej w fanzonie, miejsc, gdzie sprzedawano coś mocniejszego. Zrozumiałe. Wszystko naturalnie pilnowała bardzo duża liczba ochrony, służb porządkowych, policja wyposażona także w broń. Wyglądało to poważnie i czułem się bezpieczny. Stały food trucki, stały różne budki, był kebab, były burgery, były zapiekanki, kiełbaski. Ceny mniej więcej zaczynały się w granicach dwustu koron. Oczywiście im bardziej skomplikowane, im bardziej wydumane danie zamawialiście, tym mogliśmy dojść nawet tam do, do pięciuset koron, sześciuset koron za jakieś podwójne burgery i inne rarytasy. Piwko najzwyklejsze kosztowało sto dwadzieścia koron, ale tutaj był haczyk. Nigdzie, przynajmniej w tym, w tej większej czcionce, nie było to napisane. Do tych stu dwudziestu koron, jeżeli prosiliście o browarka, to doliczane było jeszcze sto koron kaucji. Tu uwaga, za kubek plastikowy. I potem z tym kubkiem plastikowym, jak wypiliście pierwsze piwko, chodziliście i mogliście sobie do niego brać dolewkę już za sto dwadzieścia koron. sto dwadzieścia koron, czyli mniej więcej dwadzieścia złotych, dwieście dwadzieścia koron, mniej więcej złotych czterdzieści. Na końcu, powiedziano nam, będziemy mogli ten kubek oddać do zwrotu i dostaniemy naturalnie zwrot też tej kaucji pieniędzy, czyli koszt stu koron. No i tutaj powstał pierwszy problem mój i zarzut w stro-, stronę organizatorów imprezy, bo my na-, chcieliśmy z tego kubka korzystać do samego końca, czyli do końca spotkania. A gdy wyszliśmy po meczu, wszystkie punkty zwrotne dla tych właśnie kubków stworzone były już zamknięte i powiedziano nam, że nie ma szans, żebyśmy przyszli jutro, że godziny otwarcia są już zakończone. Troszkę się poczułem oszukany w jakiś sposób, ale okej. Były też strefy stworzone specjalnie z myślą o kibicach, którzy przyjechali i chcieli zakupić na miejscu gadżety fanowskie. Były koszulki, t-shirty, czapki, kaszkietówki, były też bluzy meczowe, ale tu uwaga, bluzy Szwecji czy Niemiec dostalibyście, a bluz Polaków nie było. Nie było bluz Polski. Jakość wykonania i tak tych wszystkich jersey, tych koszulek hokejowych była przeciętna, ceny wysokie, ale też nie odbiegające od tego, co I I H F, Międzynarodowa Federacja na Lodzie, oferuje za pomocą swojego sklepu online. Także nie zostaliśmy ani zaskoczeni pozytywnie, ani negatywnie. Ot taki duży barak i dosłownie po kilka fantów z każdej drużyny narodowej wrzucone do środka. Rozczarowaniem były braki w asortymencie. Nie było krążków, nie było dużego wyboru, jeżeli chodzi o te rzeczy, które akurat w ofercie były. To wszystko było dosłownie pięć sztuk dotyczących reprezentacji Polski, osiem sztuk dotyczących reprezentacji Szwecji. Po rozmiarach tego namiotu, sklepów i po tym, jaki był popyt, ile ludzi się tam kręciło, uważam, że to jest akurat duże niedociągnięcie, że gdyby było więcej tych przedmiotów, to na pewno byłaby też lepsza tego sprzedaż.
Jeżeli chodzi o kursy na dzisiejsze spotkanie, sprawdzaliśmy jeszcze u Bookmachera polskiego. Bookmacher polski, nie będę podawał nazwy, nie mamy żadnej współpracy, powyżej czterech złotych. A jeżeli chodzi o bookmachera tutaj na miejscu, bo możecie obstawić meczyk, no to widzicie. A, chyba się zmieniło akurat. Zmieniło się, było na Polskę trzy czterdzieści cztery. Jest, dalej.
Hala C E S Arena, Ostravar Arena, stoi w pobliżu bloków mieszkalnych. Było naprawdę głośno, ja wam tego na tym filmiku nie jestem w stanie w całej skali pokazać, ale myślę, że trochę będzie słychać. I współczuję trochę mieszkańcom pobliskich bloków, bo ta impreza trwała dobrych kilka dni i codziennie od rana do wieczora taki zgiełk, taki hałas. I my też po jakiejś godzince spędzonej w strefie kibica zaczęliśmy szukać innych, spokojniejszych rozwiązań. Poszliśmy więc w te bloki jakąś ścieżką, troszkę zieleni, trafiliśmy do małej lokalnej, takiej osiedlowej knajpy. Tam zjedliśmy wyprażany ser, a więc przysmak czeski, taki, który Polakom się głównie kojarzy z kuchnią czeską. Także zakupiliśmy jeszcze po piwku. Wszystko to mniej więcej o połowę taniej. Coraz bliżej były emocje meczowe. Wróciliśmy do strefy kibica, posiedzieliśmy jeszcze, przybiliśmy piątki, przyszli nowi ludzie, starzy poszli. Później szybko powrót na parking, tam gdzie zostawiliśmy auto. Tam skorzystaliśmy z jeszcze ostatniej możliwej okazji, by się napić czegoś mocniejszego, miętowego. I później już na mecz, bo to była godzina dziewiętnasta, trochę kolejek przed bramkami. Wszystko przeszło bardzo jednak płynnie, nikt nas dokładnie jakoś nie sprawdzał ani z dokumentów, ani z tego, co mamy przy sobie. Weszliśmy do środka. I tutaj moje pierwsze wrażenie, bo spotkałem się już z artykułami, komentarzami i opiniami na temat tego, że Ostravar Arena to jest stara hala, że organizacja tego w środku była na niskim poziomie. Oczywiście obiekt nie jest nowoczesny, ale nie można było na nic narzekać. Jeżeli chodzi o kolejki, w każdej hali, na której byłem, czy to był Sztokholm, czy to była Praga, czy to były Niemcy, to też trzeba było po piwo czy jedzenie stać w kolejce. Czy tutaj były te kolejki dłuższe, czy korytarze były krótsze, węższe i bardziej się o ludzi obijałem w kolejkach niż zwykle? Nie, dokładnie tak samo, więc trochę tych zarzutów nie rozumiem. Jeżeli chodzi o samą infrastrukturę, mówię tutaj o budowie hali, o jej strukturze, no widać pewne niedociągnięcia, widać, że ząb czasu już nadgryzł mocno Ostravar Arenę, ale czy to przeszkadzało to, że siodełko, siedzisko nie jest tak nowoczesne, nie jest tak wygodne, miękkie? Mi w ogóle. Ja dysponowałem biletem na sektor B sześć, rząd drugi, siedzisko dwudzieste piąte i ono było oznaczone jako niepełny widok, czyli że pełnego lodowiska nie miałem prawa widzieć, nie miałem, nie mogłem mieć pretensji o to, bo kupowałem ten bilet właśnie z takim oznaczeniem. Ale powiem Wam, że wszystko było bardzo fajnie widoczne, mniej więcej do połowy tercji. Od mojej perspektywy patrząc, wszystko mogłem obserwować bezpośrednio.
Team Kazakhstan, number eighty-one, two minutes for tripping.
Jeżeli gra toczyła się po przeciwległej stronie lodowiska, musiałem korzystać z dużego telebimu, z dużego ekranu, który był umieszczony centralnie nad lodem i nie sprawiało mi to żadnego dyskomfortu. Bliskość lodowiska, bo ja byłem w tym rzędzie, który był najbliżej tafli, ma swoje oczywiście zalety, dużo fajnie było słychać tego, gdy gra toczyła się zwłaszcza pod bandą od tej strony, przy której ja siedziałem. Bardzo podobała mi się oprawa meczowa, jeżeli chodzi o te światła, które okalały ekran główny na lodowisku w Ostravar Arenie. Bardzo fajne show to dawało, efekt podobał mi się. Widziałem już kilka takich podobnych rzeczy, gry świateł na różnych halach, ale tutaj rzeczywiście miało to swój niepowtarzalny urok. Także te materiały przygotowane przez organizatorów i puszczone na telebimie były w porządku. Czuło się ten klimat hokejowy, naprawdę wysoki poziom. Chyba taką największą wpadką była sytuacja przy kupnie napoi, przy kupnie jedzenia. Po pierwszej tercji, po tej przerwie już nic nie można było zakupić płacąc kartą. Tylko gotówka. Padły terminale w całej hali i to oczywiście wywołało duży niesmak. No bo ktoś, kto nie był wcześniej przygotowany, nie miał przy sobie euro czy czeskich koron, mówię tutaj o walucie w gotówce, nie mógł dostać więcej towarów, na które miał ochotę. Gry i zabawy zaproponowane przez organizatorów były dosyć standardowe, czyli klaszczcie, czyli róbcie coś w dany rytm, Pokazywanie par na trybunach, pokazywanie jakichś specyficznych osób i dopasowywanie do nich obrazków, ale to działa, więc po co zmieniać coś, co działa? Trzeba to stosować, tylko tak, żeby to było dynamiczne i publika bawiła się dobrze. Piknikowo, ale dobrze. Co do mnie przemówiło przede wszystkim statystyki zaawansowane, które co jakiś czas pojawiały się na głównym ekranie i stamtąd mogliśmy się dowiedzieć na przykład, kto najsilniej strzelił, kto najszybciej pojechał, jaką prędkość rozwinął, kto najdłuższy dystans w spotkaniu przejechał. I ja się czułem w pełni doinformowany dzięki takim ciekawostkom. Miało to dodatkowy smak, obserwacja meczu z tak bliska, ale jednocześnie dysponowanie tak dokładnymi danymi. W całym tym wyjeździe najgorsza była oczywiście porażka reprezentacji Polski. Moja mina tutaj mówi wszystko, byłem mega zawiedziony, padł mi całkowicie dobry humor, jaki miałem cały dzień i powrót już do Rzeszowa przebiegł w takich minorowych nastrojach. Te rozmowy nie były już tak wesołe, nie było też chęci, żeby kontynuować imprezowy nastrój. Dojechaliśmy do Rzeszowa w okolicach godziny trzeciej, przed czwartą położyłem się spać. To było cudowne doznanie, szkoda tylko, że z takim końcowym rezultatem przynajmniej dzieciakom przywiozłem jakieś drobne upominki. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał i że w przyszłości będzie jeszcze okazja, by od czasu do czasu blog podróżniczy, hokejowy, N H L-owy zrobić. Trzymajcie się, hokejowe świry i N H L-owi maniacy.